Witam, witam. Z tej strony Miko Dziko. To już, nie wiem, chyba 10. odcinek z The Huntera. Oho, komuś się chyba odbiło. Jeleń szlachetny. Strzelamy jednego. Dawajcie. Nie o tym miał być odcinek. Ale jak już są, czemu nie? Jak się zatrzyma? To miał być odcinek z polowania domku, a nie z polowania na jelenia, ale jak już jest, to niech będzie chociaż. A będzie jeden z krótszych odcinków. Ale przez tego jelenia będzie dłuższy, no bo się jakiś tam pokazał. O kurczę. Czekajcie, czekajcie. Komuś coś nie pasuje. To co, ja się spryskam może. Ale tu jest jakiś ładny osobnik. Nie jest taki ładny. Ale tego też strzelę. Dobra, nie trafiliśmy. Trudno. Ale to był tylko średni. Nie był mityczny czy coś w tym stylu. Są jego tropy. Dobra.
I w przypiętym komentarzu pod filmem będzie link do serwera Discorda. Najlepszy. Ale dopiero ma tam godzinkę czy coś. Dobra, zaczynamy od tego domku. Już 3 minuty jakaś osoba jest na Twitchu. Czekamy. No, domki się długo ładują, ale już się załadował. No, już. Dobra. Tu indyk. To nie jest nic rzadkiego. Po prostu sreberko. Wypchałem, bo to był początek. To jest montaż. Brązowa hybrydowa gęśta po lewej. Taki montaż. Tu też jest montaż. Tu też nie ma nic rzadkiego. Żubr i bernikla. Tu jest zwykły taki mulak. Tu jest rozjaśni mulak na złoto. Tu jest mocne złoto widłoroga. Czarno-brunatny skocznik antylopi. Kudu małe, takie zwykłe. Zwykła samica tego, jak to się nazywa, widłoroga amerykańskiego. Samica bawoła afrykańskiego brązowa, też nic rzadkiego. Albinos wół domowy. Zaraz pójdziemy dalej. O, tu jeszcze po prostu taka łania jelenia szlachetnego i samiec złotokudu. No i przechodzimy na grubsze. Dobra. Diamentowy mulak czarnoogony. Diamentowy aksis czytal. Drugi diamentowy aksis czytal. Więc mam dwa. Czekajcie. Tu jest mityczny jeleń szlachetny, nieskazitelny wilk iberyjski i diamentowa owca kanadyjska. Tu jest łaciaty widłoróg amerykański. Tu też nic rzadkiego, po prostu puma jeleń czarnoogoniasty.
Tu jest zwykły po prostu samiec niedźwiedzia. Tu jest też mityczny, ale zepsuty na złoto, na srebro i szlachetny. On nie miał diamenta. I tu jest takie wapiti na srebro, bardzo łatwe. Tu mam jeszcze bizona złotko. I z tego domku to jest wszystko, ale mam jeszcze jeden. Tu mam już trochę mniej. Ale jak chcielibyście kupić, to bym bardziej wam ten polecał niż tamten, bo ten ma więcej miejsca, a mają taką samą cenę. I ten wam bardziej polecam, bo ma więcej miejsca, można powiesić broń nawet na ten. Na stojak sobie taki powiesić. Dobra. Dobra, tutaj jest rzadka łaciata samica jelenia szlachetnego i mityczny taki byczek. Mityk taki. Tu Daniele, nic rzadkiego, po prostu montaż. Tu jest łaciaty, mulak białoogony i zwykły mulak białoogony w montażu. Tu mam kaczkę brązową, hybrydową. Tu mam piżmowca łaciatego, już go widzieliście. Tu na górze kozica leucystyczna. Tu jest czerwono-brunatny guziec zwyczajny. Tu diamentowy koziorożec BCIT. Tu jest po prostu montaż z rysiami. Nie ma nic rzadkiego. Tu też po prostu montaż z wilkami i bizonem preriowym. Tu na dole nic rzadkiego, po prostu wilk złoto. Tu jest diament muflon iberyjski. Tu jest czarna kozica. Drugi diamentowy muflon iberyjski. Tu dwie kozice leucystyczne. Tu jest montaż, trzy lwy i bawół afrykański, też nic rzadkiego. Złote gnu na złoto. Tu mój ulubiony montaż. Tu też nic rzadkiego, po prostu koziorożce. Tu złote gnu. Tu zwykły muflon, tam zwykły wilk. Tu też zwykły wilk, ale tu jest zimowy wilk. A. I to też wszystko z tego domku. Ale zapomniałem, że mam jeszcze jedną rzecz do postawienia. I postanowiłem, że ją teraz postawię, bo teraz mi się przypomniało, że ją mam. Więc idę tu na jakąś platformę.
Stawiam. To jest ten zepsuty diament z misji. Fans. Napiszcie, jak to przeczytać. Taki wilk. I tu jeszcze sobie postawię gnu. Nie wiem, czemu je wypchałem, nie pamiętam. A, złoto miało, to chyba dlatego. A czasami złota wypycham. No i to jest wszystko, jeśli chodzi o moje domki. Więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia wszystkim. Cześć!